Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. Dzień dobry Państwu, w Święto Narodowe trzeciego maja witamy bardzo serdecznie z Katowic, obiektu piłkarskiego Rapid. To tutaj za niespełna pięć minut na boisko wybiegną ekipy Sparty Katowice i A K S-u Mikołów. To bardzo ważny dzień dla obu zespołów. Obie ekipy cały czas toczą zażartą walkę o awans do czwartej ligi. Goście przewodzą w ligowej tabeli z dorobkiem sześćdziesięciu dwóch punktów. No i mają trzy punkty przewagi nad drugim w tabeli Zagłębiem dwa Sosnowiec i dzisiejszym gospodarzem, czyli Spartą Katowice. Za chwilkę początek tego spotkania, więc będzie to dobry moment na przedstawienie składów, w jakich wystąpią obydwa zespoły. A K S Mikołów numer jeden Łukasz Szczepek, z czwórką zagra Przemysław Gałecki, osiem to Wojciech Przybylski, jedenaście Jakub Nowak, trzynaście Mariusz Korzeniowski, czternaście Damian Gacki, piętnaście Tomasz Tabiś, siedemnaście Daniel Paszek, dziewiętnaście Michał Biernacki, dwadzieścia trzy Jacek Wujec, dwadzieścia pięć Mariusz Gancarczyk, trenerem jest Adam Kręciesa. Sparta Katowice, jedynka to Pieczonka, pięć Daniel Krawczyk, trzy Michał Szal, dziewiętnaście Sebastian Sarzała, kapitan zespołu, siedem Bartosz Sobotka, z szóstką zagra Tomasz Hołota, dziesięć Kamil Będkowski, osiem Martin Markosjan, siedemnaście Kamil Witkowski, czternaście Wiktor Weber i trzynaście Fabian Wlaś. Trenerem Sparty jest Michał Czyż. No i rozpoczynamy mecz na szczycie katowicko-sosnowieckiej Ligi Okręgowej. Rzut rożny dla Sparty, Markosjan w narożniku boiska. Dośrodkowanie w pole karne, jeszcze nie koniec tej akcji. Ponownie Markosjan ma dużo miejsca, dorzuca tą piłkę i słupek ratuje teraz A K S Mikołów. No nie wiem, czy to było dośrodkowanie, czy uderzenie Martina Markosjana, no ale mogło skończyć się bramką już na początku tego spotkania. Martin Markosjan. Będkowski ponownie do Markosjana. Jest tutaj Hołota, uderza na bramkę. Pomocnik Sparty. Uderzenie niecelne, no ale zebrał brawa od trenera Michała Czyża, pomocnik Sparty Katowice. W narożniku już Mariusz Korzeniowski. No zbyt słabo wrzucona ta piłka, kotłuje się w polu karnym Sparty i będzie rzut karny dla ekipy gości. No faul Michała Szala. No i A K S będzie miał okazję z rzutu karnego na pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Przy piłce Daniel Paszek, w bramce Sparty Krzysztof Pieczonka. Zobaczmy. Paszek uderza i goście prowadzą jeden do zera.
Wyczuł intencję Paszka Krzysztof Pieczonka, no ale zabrakło, żeby udało się tą sytuację wybronić. Zobaczmy, bo będzie niebezpiecznie w polu karnym. No i fantastycznie broni teraz Pieczonka. No ale mieliśmy też faul w tej sytuacji. Dużo miejsca teraz na prawej stronie ma Gacki. Piłka w pole karne, groźnie pod bramką Pieczonki. No broni to bramkarz Sparty, ale mieliśmy też spalonego. No kolejna dobra okazja dla ekipy gości. Sparta poza tym uderzeniem Markosjana, które zatrzymało się na słupku bez sytuacji. No ale do końca spotkania jeszcze sporo czasu, będzie czas na rehabilitację. Goście już wznowili uderzenie na bramkę Krzysztofa Pieczonki. Pewnie łapie to bramkarz Sparty. Zgrał do Webera. Weber dorzuca w pole karne. Jest tam Markosjan. Jeszcze jest Sobotka. Wyblokowane to uderzenie. I to kolejna okazja na szybką akcję dla A K S-u. Spalony jednak. No mają szczęście gospodarze, bo gdyby sędzia nie podniósł chorągiewki, to mogło to skończyć się drugą bramką. Jak będzie chwila okazji, to zobaczymy na powtórce, czy ten spalony faktycznie był. Sobotka. Piłka dorzucona w pole karne. Zastawiał tam się Fabian Wlaś, no ale nie zrozumiał jego intencji Wiktor Weber. Michał Szal uderza na bramkę. Szal! Ależ teraz było blisko. Rozpoczyna A K S Mikołów. No bardzo doświadczony zawodnik, wiele lat spędzonych w Podlesiance Katowice. Popularny Kaka od rundy wiosennej jest zawodnikiem Sparty Katowice. Fabian Wlaś wyrównuje stan tego spotkania. No dość niespodziewanie gospodarze doprowadzają do remisu w tym spotkaniu. No przyznam szczerze, że aż zamarłem podczas uderzenia zawodnika Sparty. No niewidoczny w tej pierwszej odsłonie, ale gdy przyszło już co do czego, to wpisał się na listę strzelców. Gacki teraz zdecydowanym wyjściem w powietrze wygrywa tą głowę. Kubacki do Będkowskiego. Hołota. Piłka na Kubackiego, ten na prawej stronie boiska już w polu karnym. Kubacki wykłada do Markosjana, nie ma jak uderzyć, jest Krawczyk. Piłka w pole karne do Witkowskiego i fantastycznie broni Szczepek. Co za interwencja teraz bramkarza A K S. Fantastycznie wyjął tą piłkę bramkarz gości. No wydawało się, że nie ma kompletnie szans na jakąkolwiek obronę tego strzału Kamila Witkowskiego, no ale zrobił to naprawdę fenomenalnie.
Sytuacja była no, wzorcowa, no, nic tylko dołożyć głowę i, no i strzelić. Udało im się wyciągnąć.
Potem się trochę otworzyliśmy, dwa błędy indywidualne, no i tyle. No. A K S wygrywa. Mamy robotę do zrobienia, robimy swoją robotę i tyle.
No ale do końca spotkania jeszcze troszkę czasu zostało. Każda z ekip może przechylić ten wynik na swoją korzyść. A teraz spójrzmy, bo jest rzut rożny dla Mikołowa. Piłka jeszcze posłana w pole karne. No z problemami teraz Krzysztof Pieczonka. Dobra interwencja bramkarza Sparty. Będkowski teraz do Fabiana Wlazia. No mają dobrą okazję gospodarze. Wlaź, piłka dochodzi do Markosjana. Będzie znakomita okazja. Martin Markosjan! I broni to Łukasz Szczepek. No doskonała okazja Sparty Katowice. Może przybliżyć do awansu do czwartej ligi zarówno Sparty, jak i A K S Mikołów. Pieczonka. Niedokładnie Pieczonka do Witkowskiego. To stwarza szansę dla A K S-u. Zobaczmy, bo będzie groźnie. Jest drugi rzut karny w tym pojedynku dla zespołu z Mikołowa. No wszystko zaczęło się od tej straty Krzysztofa Pieczonki. Goście szybko wznowili grę. No i drugi faul Michała Szala w tym spotkaniu. Wujec kontra Pieczonka. Wujec wyczuł intencję zawodnika A K S-u Krzysztof Pieczonka, no ale uderzenie było na tyle precyzyjne, że goście wychodzą na prowadzenie. No bliski obrony tego strzału był Krzysztof Pieczonka, podobnie jak w pierwszej połowie wyczuł intencję strzelca. Uderza Tabiś, ładne uderzenie, no i świetnie broni Krzysztof Pieczonka. Ładne, soczyste uderzenie z prostego podbicia Tabisia, ale czuj, czujnie w bramce Krzysztof Pieczonka. Dobrze teraz przyjmuje piłkę Hołota, jest Będkowski do Fabiana Wlazia, ale dobrze w linii obrony zachowuje się Gancarczyk. Piłka teraz do Wasiaka. No i zmarnowali tą okazję goście, ale cały czas są przy piłce. Ściętek. Faulowany przez Wlazia, przywilej korzyści zastosowany przez sędziego. Piłka na lewej stronie boiska, jest Korzeniowski w polu karnym. Wykłada tą piłkę. Jest trzecia bramka dla A K S-u Mikołów. No to może definitywnie zabić to spotkanie. Goście prowadzą trzy do jednego. Ożywili się kibice gości. Triumfuje trener gości Adam Krzęciesa. No ma duże powody do radości szkoleniowiec A K S-u Mikołów.
Sparta ma czego żałować, mogli to spotkanie nawet wygrać, ale trzeba też uczciwie przyznać, że to A K S był dzisiaj zespołem lepszym. No i podopieczni Adama Krzęciesa dopisują w ligowej tabeli kolejne trzy punkty, no i przybliżają się do czwartej ligi.
Chcieliśmy tutaj wygrać i, i wiedzieliśmy, że Sparta też pójdzie gdzieś wysoko, mocno, no bo nie mieli już nic do stracenia, musieli z nami wygrać, jeśli chcą się liczyć gdzieś w walce o awans. My to wiedzieliśmy, graliśmy spokojnie gdzieś swoje, poczekaliśmy na swoje okazje, no i było ich potem trochę. Trzeba uznać też, e, docenić właściwie Łukasza Szczepka w bramce, bo dwa razy nas uratował, no ale po to jest w bramce.
Przegrywamy mecz, to co chłopakom powiedziałem w szatni i też powiem to samo, no to tą porażkę biorę tylko i wyłącznie na siebie, bo drużyna chciała grać w taki sposób, jaki, jaki ja im to przedstawiłem i realizowali to, to, że przy wyniku jeden jeden nie wykorzystujemy trzech sytuacji i potem przeciwnik zdobywa. To cechuje A K S Mikołów, że to jest naprawdę solidna drużyna i potrafią, nawet jak nie idzie, to oni potrafią przytrzymać te gorsze momenty i potem wykorzystali swoje okazje i wygrali ten mecz.
No i wiedzieliśmy, wiedzieliśmy o tym, że Sparta na początku ruszy, bo tak strzelają najczęściej bramki gdzieś po przerwie, do przerwy albo na koniec meczu. No i niestety straciliśmy bramkę, ale myślę, że to nam nawet trochę pomogło, bo, bo Sparta gdzieś uwierzyła, że może zdobyć drugą bramkę, e, odkryli się jeszcze bardziej, no a my po prostu wiedzieliśmy, co chcemy grać w tym meczu i chwała chłopakom, e, zostawili dużo serca na boisku, pokazali, że po prostu są drużyną lepszą i ja się ogromnie cieszę.
My dzisiaj mieliśmy plan na ten mecz. Według mnie realizowaliśmy go dobrze. Brakło nam trochę szczęścia i po trochę umiejętności, bo mieliśmy sytuacje bramkowe. Fabian miał sytuację, Martin miał sytuację, trafiamy w słupek. No, jakbyśmy strzelili bramki, to myślę, że ten mecz można by było zamknąć takim samym wynikiem w drugą stronę.
Przy tych dwóch sytuacjach, no to rzut karny, no oczywiście rzuty karne były jak najbardziej prawidłowo podyktowane, to znów my, to co było w poprzednich meczach z Cyklonem, Zagłębiem czy nawet z Mikołowem w tamtej rundzie, no to znowu się to powtórzyło, że to my przeciwnikowi sprowokowaliśmy te, te sytuacje i zdobyli bramki, no ale to też mówię, Mikołów ma bardzo dobrą ekipę, nastawialiśmy się, że to będzie trudny mecz i to się sprawdziło. Niedosyt będzie na pewno ogromny, ale pozostaje nam jeszcze kilka tych kolejek i my dalej musimy wierzyć, że to nasz cel możemy osiągnąć. Będzie to trudne, ale w sobotę mamy najbliższy mecz, mamy, mamy derby i trzeba wszystko zrobić, żeby tam z podniesioną głową wyjść i, i wygrać ten mecz i, i patrzeć w kolejne kolejki.
Świętują podopieczni Adama Krzęciesy. No a za uwagę dziękuję już Państwu dzisiaj Drzeniek Kamil. Do usłyszenia, do zobaczenia.